Witaj! W tym filmie porozmawiamy o tym, jak zapłacić podatki za pracownika w Danii. Kiedy zatrudniasz pracownika w Danii i negocjujesz jego wynagrodzenie, zawsze będziesz rozmawiał o kwocie brutto, a nie netto. Wynagrodzenie brutto to kwota wypłacana osobie przez pracodawcę, czyli ciebie jako przez firmę, przed podjęciem jakichkolwiek potrąceń, podczas gdy wynagrodzenie netto to kwota po potrąceniach, czyli mówiąc kolokwialnie, na rękę. Jak obliczyć wynagrodzenie brutto i potrącenia podatkowe? Po otrzymaniu listy płac obliczane jest wynagrodzenie. W ramach tej kalkulacji odnotowywana jest kwota podatku, jaką pracownik zapłaci zgodnie z jego wynagrodzeniem brutto. Po wykonaniu tych obliczeń otrzymujemy pasek wypłaty, który zawsze zawiera zarówno wynagrodzenie brutto, informacje o potrąconych podatkach, jak i kwotę netto, która zostanie przelana na konto bankowe pracownika. Jakie są terminy wypłat wynagrodzenia i płatności podatku za pracownika? W Danii większość pracodawców wypłaca pensję ostatniego dnia roboczego w danym miesiącu. Nie jest to wymagane i nie jest to regulowane żadną ustawą, ale jest to zwyczajowa data wypłaty, ponieważ podatki za takiego pracownika są należne do dziesiątego dnia następnego miesiąca. Po otrzymaniu odcinka wypłaty w ostatnim dniu bankowym miesiąca kalendarzowego wypłacane jest wynagrodzenie netto, czyli na rękę. Natomiast wypłata z Twojego banku do dziesiątego dnia kolejnego miesiąca będzie dotyczyła potrąceń podatkowych za pracowników. Zapłata odbywa się za pośrednictwem systemu wynagrodzeń jako płatności automatyczne. Uwaga! Twój wydatek będzie tylko wynagrodzeniem brutto. To znaczy w ostatnim dniu bankowym przekazałeś wynagrodzenie netto, czyli Twój koszt, a dziesięć dni później potrącasz te podatki, które są z punktu widzenia pracownika i pracodawcy. Natomiast Twoim kosztem de facto jest koszt pracownika, jego wynagrodzenia netto. I to należy brać pod uwagę, projektując budżet firmy. Jakie są stawki podatku od zatrudnienia pracowników w Danii? Pod względem wysokości podatków płaconych przez pracowników, duński system podatkowy jest progresywny, więc nie ma rzeczywistej, stałej, konkretnej stawki. Podatki są całkowicie zależne od okoliczności osobistych. Niektórzy płacą wyższą stawkę podatku, podczas gdy inni płacą niższą. Stawka podatkowa jest ustalana przez Urząd Skarbowy. Czasami pracownicy będą mieli co miesiąc duże odliczenia od podatku dochodowego. W języku duńskim nazywamy to personfradrag. Oznacza to, że pracownik może zarobić do określonej kwoty całkowicie bez płacenia podatku, a następnie zapłaci podatek podany jedynie we wstępnej rejestracji. Wszystko, co musisz wiedzieć jako pracodawca, to to, jaka jest stawka, którą musisz odciągnąć od wynagrodzenia pracownika. O tym poinformuje Cię bezpośrednio Urząd Skarbowy.
Jeżeli w Twojej firmie będzie jakiś pracownik, który jest niezadowolony z zapłaconej kwoty podatku albo z otrzymanej kwoty netto, bo być może uważa, że zapłaciłeś zbyt duży podatek za niego, wówczas należy go skierować do urzędu skarbowego, ponieważ Ty płacisz tyle, ile wskazał Ci urząd skarbowy. Co to jest karta podatkowa typu A i karta podatkowa typu B? Są to dwa rodzaje dokumentów, które występują w sytuacji, kiedy zatrudniasz pracowników. Karta podatkowa typu A pozwala na comiesięczne odliczanie podatku, a typu B nie daje takiej możliwości. Oznacza to, że na tej podstawie możesz wyliczyć, a właściwie system księgowy, którego używasz, wylicza, jaka kwota podatku za pracownika powinna być zapłacona. Ogólna zasada jest taka, że karta typu A powinna być zawsze dawana pracodawcy, u którego pracownik otrzymuje główny dochód, a karta B u pracodawcy, u którego otrzymuje dochód dodatkowy i który jest mniej istotny z punktu widzenia całości uzyskiwanych dochodów przez pracownika w ciągu roku. Najczęstsze błędy, które widzimy, to to, dany klient poinformuje nas, że pracownik poprosił o kartę B, a tak naprawdę poprosił o kartę A. No i w praktyce często naliczane są wyższe podatki niż powinny być. Natomiast to nie jest żaden problem, bo kartę A lub B można w ciągu roku i można również zmienić to w systemie księgowym. Więcej informacji o tym, jak prowadzić firmę w Danii, również o zatrudnianiu pracowników, znajdziesz na stronie w w w kropka radner kropka d k. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.